Szkoda, że nikt wcześniej mi nie powiedział, że wytwornica dymu sprawia aż tyle frajdy. A tutaj mam na myśli dość konkretną, bo od lensgo Fog Machine Smoke B, którą swoją drogą dostałem i ona zostaje u mnie na stałe, tutaj żeby nie było wątpliwości, aczkolwiek producent nie miał żadnego wpływu na ten materiał.
Life goes up and it goes down. Life goes up and it goes down. Life goes up and it goes down.
Jak sami zdążyliście już zauważyć, zadymienie niewielkiego pomieszczenia z tą nakładką taką, która rozprasza jeszcze ten dym dodatkowo, zajmuje dosłownie chwilę. I tu mogę zacytować mojego kolegę: nie sądziłem, że potrzebuję w życiu właśnie takiego sprzętu. Od momentu, kiedy dostałem ten sprzęt w swoje ręce, mogę powiedzieć, że bawię się z nim wyśmienicie, używam go non-stop, no w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. No i od razu mogę stwierdzić, że brakowało mi czegoś takiego. Taka wytwornica dymu sprawia, że ujęcia nabierają nowego looku, wszystko wygląda zdecydowanie lepiej, nie trzeba używać mista, żeby osiągnąć taki dosyć specyficzny glow, no i wszystko działa bardzo sprawnie. Ja jestem z tego naprawdę zadowolony, ale zacznijmy od samego początku. Samo urządzenie przychodzi w zestawie, czyli w środku znajdziemy oczywiście tą wytwornicę dymu, która jest czterdziestowatowa, dosyć sporych rozmiarów i to od razu mogę powiedzieć, że praktycznie większość tego sprzętu jest wykonana z plastiku. No i bym powiedział, że ten plastik jest z tych tańszych, bo czuć w ręku i w dotyku, że jest to ta niższa półka, ale nie powiedziałbym, żeby te wykonanie przeszkadzało, jeśli chodzi o użytkowanie. Oczywiście ta wytwornica dymu posiada wbudowany akumulator, który ładujemy za pomocą kabla U S B typu C, no i ładowanie dosyć długo trwa, bo trzy godziny. Rzecz jasna, w zestawie jest odpowiedni kabelek U S B typu C do ładowania właśnie tej wytwornicy dymu Smoke B od lensgo oraz dodatkowego akcesorium, które rozprasza ten dym od razu po wytworzeniu, które też jest na akumulator i też ma wejście U S B typu C, więc oba urządzenia mamy możliwość ładować. No, tak jak wspomniałem, trochę czasu to zajmuje. Gdybyśmy chcieli sterować zdalnie tym urządzeniem, mamy taką możliwość, bo w zestawie również jest pilot, także ja byłem zaskoczony. Taką wytwornicę dymu trzeba zasilić odpowiednim olejkiem i w zestawie ich jest aż sześć o pojemności dwanaście mililitrów, w której została zastosowana między innymi roślinna gliceryna, także w moim odczuciu tu jest zdecydowany plus, jeśli chodzi o olejki. Ku mojemu zaskoczeniu w samym case'ie znajdziemy jeszcze kilka dodatkowych akcesoriów, które generalnie służą do wytwarzania dymu różnego rodzaju pod konkretne zastosowania. Cały zestaw prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, jest kompletny i można go używać w dowolnym miejscu. Jest oczywiście pod kątem użytkowania dosyć prosty, ale jednocześnie głośny. Także podczas samego nagrywania, jeśli będziemy chcieli wytworzyć dym, no ja bym zalecał zapauzować. No i tu generalnie podam od razu przykład, jak bardzo głośne jest to narzędzie, jeśli zastosujemy tylko i wyłącznie samego fog machine'a.
Także sam w sobie już jest głośny, a jeśli dorzucimy do tego właśnie tą dokładkę, która rozprasza ten dym, ona dokłada jeszcze dodatkowy hałas. Także takie połączenie tej wytwornicy dymu z tym rozpraszaczem, żeby zrobić taką delikatną mgiełkę, no jest dosyć słyszalne. Bym powiedział wręcz, że głośne, no ale to zostawiam Wam do oceny, ale sam efekt, no bym powiedział, że rekompensuje tą chwilową głośność. Jako że tą konkretną wytwornicę dymu dostałem dosyć wcześnie i nie było dostępnych informacji czy ceny samej tego urządzenia, na ten moment już mogę powiedzieć, że jest dostępna na AliExpress oraz na Amazonie. No i z tego, co zdążyłem już zauważyć, cena jest w okolicach tysiąca złotych, co uważam za bardzo dobrą pozycję, szczególnie cenową, bo dostajemy naprawdę bardzo dużo. Samo urządzenie działa naprawdę bardzo sprawnie, a jeśli uda nam się dorzucić do tego jakąś promocję i zapłacimy poniżej tysiąca złotych, no to ja bym powiedział, że biorę to w ciemno. Możliwości zastosowania takiego dymku do specyficznych ujęć jest naprawdę dużo i ja osobiście non-stop eksperymentuję i tak jak już na samym początku wspomniałem tego materiału, no ja jestem zachwycony wręcz tym urządzeniem i na całe szczęście mam możliwość go zachowania na stałe. No i w tym miejscu tutaj bez dwóch zdań mogę Wam polecić z czystym sumieniem tą wytwornicę dymu, czyli Smoke B od lensgo.